Orędzie Maryi przekazane do Pedro Regis 7 listopada 2024 roku. Kochane dzieci, nie pozwólcie, by płomień wiary zgasł w waszym wnętrzu. Walczcie przeciwko grzechowi i przyjmijcie łaskę Pana, która was przemienia i uświęca. Przyjdą czasy, w których wielu będzie żałować swojego życia przeżytego bez łaski Bożej, ale będzie za późno. Oto czas sposobny dla waszego nawrócenia. Zdążacie ku przyszłości pełnej wielkich prześladowań i wielu wycofa się ze strachu. Miejcie odwagę, wiarę i nadzieję. Kto jest z Panem, ten będzie miał Jego szczególną ochronę. Nie będzie porażki dla wybrańców pańskich. Bądźcie wierni Jemu, a wszystko dobrze się dla was skończy. Troszczcie się o swoje życie duchowe i szukajcie na pierwszym miejscu rzeczy nieba. Naprzód. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Przenajświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.